Interpelacje, wnioski i pytania, które Państwo zadawaliście, to zwracam uwagę, że demokracja ma oczywiście swój klimat i nigdy nie budziło, nie budziło Państwa jakiejś szczególnej emocji fakt, jak tutaj siedziała pani prezydent Kojder-Szweda, Grygorewicz i ja, a prezydenta nie było. Bo ja mam tutaj informację od kancelarii prezydenta w tej chwili. Prezydent ma również inne ważne, ważne spotkania. Państwo w tej chwili uprawiacie już nagminnie kampanię wyborczą, ale prezydent nie, nie brał urlopu i ma spotkania dotyczące miasta.
Prezydenta. Prezydent nigdy nie zgodził się na zadawanie pytań przez radnych. To jest dwa. Rozumiem pańskie napięcie, bo rzeczywiście ta, te wybory się zbliżają, ale my tego spotkania dzisiejszego nie traktujemy jako polityczne, tylko jako robocze, gdzie wreszcie możemy się wygadać, proszę pana. I zaprezentować interesy mieszkańców Bydgoszczy. Bo możemy rozmawiać godzinami o psich odchodach na Wyspie Młyńskiej, ale to nie zmieni.
Panie Przewodniczący, ja zwracam uwagę, że mam, że mam głos, ale ja mam głos, niech pan zobaczy na tablicy.
Proszę mi nie przerywać, bo gospodarze... Ale proszę pana, proszę pana, proszę nie przerywać, bo jest pan gość, jest pan gość.
Ja się już wycofuję, zdaję sobie sprawę, że ja nie mam tutaj praw dzisiaj, ale ja mam głos udzielony przez pana przewodniczącego.
Odbieram panu głos. Po pierwsze, jest pan gościem radnych Rady Miasta Bydgoszczy i ma pan...
Ale pan jest sługą regulaminu. Ja mam głos teraz.
Proszę, proszę nie pokrzykiwać.
Proszę mi skasować głos. Albo pan jest władny to zrobić.
Proszę nie pokrzykiwać. Proszę sobie skasować samemu, ma pan te wszystkie przyciski, chyba że są nie takie jak trzeba. Ja po prostu, wie pan, yy, używam powszechnie yy, i, i bardzo pana proszę, żeby pan dochował powagi tego urzędu, mimo że kadencja już jest w końcówce. I proszę nie insynuować mi czegokolwiek, dlatego że mam prawo być obrażony, ponieważ obelgi, które pod moim adresem kierują mieszkańcy ulicy, nie są wynikiem moich działań, tylko prezydenta i podległego mu dyrektora.
Wezwania do rzeczy. Pan przewodniczący wzywa pana prezydenta, żeby mówił do rzeczy, a nie od rzeczy.